I co, mistrzu? Należąco, nie? Taki upał to należąco, nikomu się nie chce. A Rafon wyciąga. No, a wiadomiks, niedawno nie byliśmy, to idziemy. Dzień dobry, siemandero. Witamy wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Rafon jeszcze buty musi zmienić.
Nie, już zmieniłem.
Już?
Już 10 zipki.
Dobra, buty jak ty w klapkach. Skiety, klapki. No dobra, lecimy na pole. Mamy fajne poletko załatwione, że można sobie pochodzić. Idziemy pochodzić, na nic wielkiego nie liczymy, bo nic wielkiego tu nie może być. Ale liczy się sam relaks i popołudniowe wyjście z kumplem. Zaczynamy. Tak mocno zajechana.
No, już tu zginęła mi.
Jedyneczka.
No, jest jeden.
Ale jest Adolfinio. No jo, tu będzie zajechane. Takie to jest pole, no niestety.
A twarde?
No twarde niesamowicie. Och. Przed chwilą mieliśmy odwiedziny, a teraz ja mam monetę. Ciekawe co to jest. Ja myślałem, że srebro. Ja mam srebro! I ja pierdzielę! <laughs> Daniel odjechał, zobacz ty! O kurde, Wersa! Pierwsze srebro! <laughs> Ja pitole! Ale to jest zajazd! Ale zajazd! Czekajcie, ja to wyczyszczę, kurde! Mam pierwsze, a mówimy do Rafała. Ja mówię, tu nic nie wychodzi, jedziemy, bo w sumie generalnie godzinę chodzimy, poza tym jednym fenolem i PRL-em nie ma nic, ale mam srebro, ty Rafon, kurde! A Daniel też mówi, że już tu chodzili, że nic generalnie nie wychodziło, nie?
Ale ty.
Ale piękne, co?
No.
Piękna moneta, kurde. 50 fenigów, ale śliczności. Teraz już ładnie wygląda.
Głęboko było, co?
No. Ale pięknie. 50 fenoli, sreberko.
To co, jedziemy?
No to pierwsze srebro. <laughs> Teraz nie wiem, co zrobić. Teraz ja nie wiem, co my robimy, ty. Co? Jeszcze runda, nie? No to jeszcze runda. <laughs> Tak to zawsze jest.
Wiesz, jak znajdujemy te kawałki tych tutaj, nie?
Ale ja tu miałem. Miałem już coś takiego. Nastąpiła tradycyjna zmiana miejscówy. O, wiesz co, ja wiem co to jest, ja tu miałem ten kawałek, zaraz ci powiem.
No ale...
Nastąpiła tradycyjna, no bo tam już nic nie wychodziło. I teraz Rafał ma strzała.
Widzisz, bo zawsze tam wychodzą takie kawałeczki tego.
Tak, a wiesz co to jest?
Nie.
Dienstag, czwartek. To jest kalendarz. D-I-N Stag.
Bo tu jest jakby, wiesz...
To są kartki z takiego stałego kalendarza. A ja już tu miałem też trafione coś takiego. Fajny strzał. No, naprawdę fajowy, żółwolek.
Dobra, co my tu mamy? Za 5 siódma, z godzinę latania, godzinka latania i spadamy, nie? Bo to już wiadomo, teraz się coraz bardziej ciemno robi. <laughs> Ja srebro mam, ale cały czas apetyt jest na więcej. Dołek kopnięty i widać łóżko. Coś tam łaziło? Magda? Nie, Magdy nie ma. Wyżej same mrówki chodzą. A tu mamy jakiś guziolek. Panie guziku, pompowaniec jakiś taki delikatnie pompowany, nic szczególnego. No dawaj, to wbijamy.
A tu tutaj muszę komuś wypić.
Co tu masz? O, cesarstwo czy Weimarek? I jeszcze z gapą w dół.
No.
<laughs> Ale piękny.
No to chyba, wiesz, jest po któryś z naszych.
Zgubiony. A, <laughs> ale jest fajna jedynka. Jedynka z gapą w dół to jest rzadko spotykany.
No,
Naprawdę bardzo rzadko spotykany.
gdzie tak na wierzchu?
No. Nie, no zawsze są te typowe Adolfinie, nie?
No.
A to już jeszcze jest ta przedwojenna. Fajna jedynka. Możesz sobie ją schować ładnie i
Do sakwy.
cyk. Zobaczymy Ludwika Lajfonga, nie?
No.
To wbijamy.
Taki pisał, co? <laughs>
<laughs> Zajedziemy Ludwika, co?
Partyzano.
<laughs> Losy po piątkę. <laughs> Rajfelki.
Teraz piszę.
Teraz zobaczymy, co Ludwik powie.
Partyzant. Partyzant.
Czekaj, czekaj.
Partyzant.
<laughs>
Partyzant.
<laughs> Się jeszcze nie zobaczył chyba.
Jest. Już tu zgniatam. Losy, losy. Nie zapomnieć o Rafonie. Bo to Rafon tam miał 6 jeszcze losów.
No to teraz.
No, zbierajże się.
No, werble.
Dobra, kurwa. No jak ja mam to teraz ogarnąć? Dobra, liczcie za mnie. Rafon tam 60 plus 30, 90. Ile to jest?
I to są właśnie czarne kciuki. To jest ekipa Choroszcza. Wspieramy się i bawimy. Na tym zabawa polega. No dobra. Ludwiczka live trwa. Ale myśmy już ruszyli kopać. I co? I co? Adolfinio? Czy co to jest? Tak. Dycha. Dycha Adolf. Rafon. Dycha? O, dycha. Dycha Adolfowa. Także jeszcze jakieś Adolfy tutaj wychodzą. Hałda wykopu budowlanego, a co tam? Ziemię trzeba sprawdzić, no. I ziemię trzeba sprawdzić, gdzie on mi tu uciekł. Ziemię trzeba sprawdzić. No kurde, molek.
I sygnał. Sygnał był, jest. Dobra, a, arseniak. Ja myślałem, że to sreberko, ale jakiś liczny arseniak. Jaki piękny Arsène Lupin, kurde. Jaki piękny stan. <laughs> A my z Rafonem. Co? Robimy ten wykop? No kurde, no taki wykop to choć te hałdy sprawdzimy, nie? <laughs> Co? I warto sprawdzić hałdy. Warto myknąć raz, dwa, co to jest? Chwila roboty i sprawdzone. A jeszcze taki piękny Arsène Lupin wpada. Kończymy. Kończymy, bo to i tak już jest godzina 20, tak jak mówiłem, się ciemno robi, także będzie na pewno film łączony. Teraz jakiś teleport. Na razie to idziemy Ludwika dalej oglądać, nie? Dobra, a my za chwilę wskakujemy.
Jakie mam podcięte nogi. <laughs>
Co? No jo, jak my dzisiaj wyszli, wiesz, skiety klapki.
A zobacz, jakie opalone nogi mam na dole, zobacz.
Opalone, kurde. <laughs> Opalone.
Odpalone.
Dobra, <laughs> wskakujemy w tunel czasoprzestrzeni i widzimy się w innym miejscu. <laughs> Teleport, teleport magiczny do magicznego lasku. Godzina 18. Znowu dwie godzinki po południu wyskakuję. Tym razem jestem sam, bo niestety wszystkie chłopaki w rozjazdach. I idę sobie zobaczyć miejsce. Połazić, po prostu połazić. Mam dwie godzinki, bo wiadomo, może nawet nie całe, bo w lesie to szybciej niż 20 się robi ciemno, także biorę wersunię i strzała. 5 sekund minęło dosłownie. 5 sekund i pierwszy strzał. No to za ciemno. Co to jest? Jeden grosz między wojnie. Ja pitole. Ale fart. <laughs> Ale fart. Wchodzę od razu między wojnie. Ja będę musiał lampkę włączać. Będę już musiał tutaj niestety w lasku lampkę włączać, ale jest między wojnie. O ja pitole, petardziunia. Jest moniaczek. <laughs> Jest moniaczek. Ale tu się trzeba poprzedzierać. Trochę się trzeba poprzedzierać, ale to dobrze. Im się poprzedzieramy, pomęczymy, to będziemy lepiej spali. O, jedyneczka fenolowa, Adolfinio, kaszubska boratynka. Jest gitara. Super, super. Wersa w ogóle tutaj, kurę, zaskoczenie, nie? <laughs> Co ona mnie tutaj zaskakuje, bo myśmy już tutaj na tyle przeszli wykrywacze, a że jeszcze coś wychodzi.
Teraz co ja mam za fanta? W ogóle to musi być jakiś ruski fant, bo do niczego innego mi się to nie może skojarzyć. Kranik chyba do ruskiego samowaru, bo tylko oni są w stanie tyle wyżłopać jakiegoś samogonu. No, patrzcie, na bank to jest jakiś taki kranik, no. Zaworek, nie? Wrzt. Otwarte, zamknięte. Ole jest lapsiur. Normalnie w to nie wierzę. Ale jest teren, a ja jak debil. Wiedziałem, że będę szedł tutaj, to sobie krótki rękaw ubrałem. Teraz jestem cały poharatany, pocięty, ale fant jest. <laughs> Fanciora mamy. I to nawet też dawno nie mieliśmy, a wersą na pewno to jest pierwszy taki strzał, czyli jest guziczek Wehrmachtu. Jest groszek wehrmachtowski. No i fajnie. Ale teraz fajnie wpadła <laughs> do dziury, może nie wiem. Patrzcie, jest zielona, nie? Kopię, kopię i żebyście nie myśleli, że to jest znowu na łatwo, bo to wcale nie jest za łatwo. <laughs> O, jakie tam dziury jeszcze widać, resztki dziur. Ale Wersunia, <laughs> Wersunia dzisiaj daje radę. No to patrzamy, co to... Kurde, to jest liść, masakra. <laughs> To jest liść. A, no dobra. <laughs> A to jest śmietnik. A teraz mam jakiegoś sztućca, ale on tu jest w jakiś sposób sygnowany sztućca. No. Kawałek sztućca. I co to jest? Uda mi się to na live'ie doczyścić, czy będę musiał tu pokombinować? Chyba pokombinuję trochę. Chyba za dużo to moje kombinowanie nie dało. I tu żadnej tej sygnatury nie dojrzę. Liczyłem na coś, wiecie, Wehrmacht. Ale to chyba nie będzie raczej Wehrmacht. Bo ja tu nic nie dostrzegłem. Ja pitole. Pokrzywy, krzaki, robaki. <laughs> I w środku ja. Masakra. Nieprzygotowany. Siadaj, Adrian Pała, niedostateczny, nieprzygotowany. Jeszcze do tego ze zwidami. No kurde, ale wiecie, ja liczyłem na monetkę z zieloną patynką, a tu bach, kurde, liść, nie? Tylko liść żółty. To nie na żółty, zielony listek, no. Świeży, jak świeżak, jak świeży kierowca. Dobra, w to się nie wbijam, bo tu jest masakra, ale to tu sobie jeszcze przejdę. Mówię, same polmosy, same polmosy. A teraz nie jest to polmos.
No to jest jakaś nabijka od czegoś. Kurka. Zbliż mi to. Jakaś taka nabijeczka. Może być, tylko nie wiem. Klamerka. Już widzę. Mogła być klamerka, bo ma tutaj te ranty zagięte. No, chociaż to cieszy. I co? PRL? Dotknijmy. PRL. O. Ech. Dwa srebra na film to już by było na wypasie, nie? Dwa srebra na film to już jest wypas film. A to jest w tym momencie 80. Nie, 61. O, pozdrowionka. Wszystkie 6-1. Ładny rocznik. Ciemno się zrobiło. Myślałem, że obrączka. Ja myślałem, że obrączka. A tu w tym ciemnym nic nie widać, ale to żadna obrączka nie jest. A kurde, tak jak przemiatasz, to co chwilę coś błyśnie, nie? No ale tak zawalone. Twarde to jest. Nie, no zwykły sztrucel. Ile razy tędy jadę, się tak zastanawiam, czy im tu coś wyszło, czy nie na tych przekopach. Przecież tu była jednostka stara, to stara. I jednostka, i zakład psychiatryczny, i punkt przesiedleńczy. A tu takie wykopy. Nie wiem, ciekawe, czy to na cicho, czy po prostu na pusto. Ładnie ten zachód słońca wygląda. <laughs> A jak jest taki piękny zachód słońca, to tylko wróży na jutro ładną pogodę. A jutro na wykopki lecę z mega fajną ekipą. Zadowolony ty jesteś z siebie? Ja? <laughs> Ja widzę, ty z siebie jesteś bardzo zadowolony. Czy ja jestem z siebie zadowolony? <laughs> Jak najbardziej. Jak najbardziej. Jestem zrobiony, bo sobie pochodziłem. Sami widzieliście, film składał się z dwóch części, z jakiegoś tam teleportu. Pierwsza część, jedyneczka, kurde, z trafioną 50 fenolami, sreberkiem. Mega fajnie, mega fajnie, jakieś fenolki, coś takiego powpadało. Druga część, trafiona jedyneczka międzywojnie, także też nie było jakiejś tam tragedii. Śmietnik przeczesany, niecałe 2 godzinki pochodzone, ale to wiadomo, wszystko dla zdrowotności. Wy, kochani, mam do was taką teraz prośbę, będę sobie tak machał trochę specjalnie, żeby Artura GT pozdrowić. <laughs> Wy napiszcie w komentarzu, może to głupio zabrzmi, no, ale napiszcie, co wam bardziej się podoba, jedynka czy dwójka, nie? Film z dwóch części, jedynka czy dwójka. Niech to głupio nie zabrzmi, nie? Że teraz będziecie się zastanawiać, kurwa, napiszę dwójka, będzie miał bekę, jedynka też będzie miał bekę. Jedynka czy dwójka, taka dla was zabawa i tyle, nie? Jak się film podobał, to wiadomo, łapka, subskrypcja dla tych jeszcze, co nie subskrybują, pamiętajcie, żeby wcisnąć tą subskrypcję, ten dzwoneczek. I do następnego, nie? Nara.